W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Himmler wydał decyzję o utworzeniu niemieckiego obozu koncentracyjnego dla Polaków w Auschwitz. Bezpośrednim powodem utworzenia obozu była powiększająca się liczba aresztowanych masowo Polaków i przepełnienie istniejących więzień. Dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku niemiecki obóz Auschwitz stał się jednym z ośrodków planu ostatecznego rozwiązania kwestii żydowskiej. To właśnie Auschwitz stało się symbolem terroru i ludobójstwa, którego dopuszczali się Niemcy podczas drugiej wojny światowej. Ludzi masowo mordowano w komorach gazowych za pomocą gazu Cyklon B, produkowanego przez koncern I G Farben. Niemcy zmuszali ich do katorżniczej pracy przy minimalnych racjach żywnościowych i dokonywali na nich strasznych eksperymentów pseudomedycznych. Wart podkreślenia jest heroizm rotmistrza Witolda Pileckiego, który dobrowolnie dał się złapać w ulicznej łapance po to, by trafić do obozu i tworzyć tam zalążki konspiracji. Raporty, które przygotowywał, ukazały światu skalę systematycznej eksterminacji narodów. W samym tylko K L Auschwitz-Birkenau wymordowano nie mniej niż trzy miliony trzysta tysięcy osób.
Auschwitz w sensie, w sensie, w sensie realnym był obozem zagłady, w sensie nazwy był obozem pracy. To znaczy starano się wykorzystać maksymalnie więźniów do pracy na rzecz Niemiec, na rzecz trzeciej Rzeszy. Oczywiście w różnoraki sposób starano się to wykorzystać. Również wykorzystać w sensie zbrodniczym do badań różnych, prawda, medycznych czy pseudomedycznych więźniów po to, żeby mieć osiągi w tej nauce niemieckiej. Tu doktor Mengele się kłania. Natomiast od czasów konferencji w Wannsee ten obóz stał się w dużej mierze głównym obozem zagłady dla ludności żydowskiej. Tak to mniej więcej widziano. Przy założeniu, że pierwotnie obóz koncentracyjny w Oświęcimiu miał inne nieco przeznaczenie i głównie tam wędrowali Polacy. W pierwszych etapach, pierwsze transporty to są głównie Polacy, natomiast później, kiedy już mamy do czynienia z decyzją o ostatecznym rozwiązaniu kwestii żydowskiej, tak zwanym ostatecznym rozwiązaniu kwestii żydowskiej, no tutaj ten obóz staje się fabryką śmierci. Bardzo tak, mówię, od czasów konferencji w Wannsee Bardzo logistycznie, precyzyjnie zorganizowany i w sensie dostaw tych ludzi, i w sensie użycia cyklonu B, komór gazowych, czyli fabryki zabijania. Oczywiście tam trafiali ludzie różnych narodowości, nie tylko Żydzi czy Polacy, ale chociażby Cyganie, którzy też byli skazani na totalną zagładę. Więc mieliśmy pewnym konglomeratem ludności tam trafiającej, natomiast ze względu na to, że taka masa też Żydów zginęła, Auschwitz stał się symbolem zagłady Żydów.
Stany Zjednoczone i Wielka Brytania mogły, ale nie zrobiły nic, aby przeszkodzić Niemcom w masowych zabójstwach Polaków i Żydów. W tych tragicznych okolicznościach ratowania Żydów podjęli się Polacy. Z narażeniem życia ratowali obywateli polskich żydowskiego pochodzenia. Polska była jedynym krajem okupowanym przez Niemców, w którym za pomoc Żydom groziła kara śmierci.